Zabudowa zabudową, szafeczki szafeczkami, ale przypomniałem sobie, że są też elementy, które rok temu, ponad rok temu chyba je tutaj konserwowałem i były one zaepoksydowane. Skomplikowane słowo, jak na tę porę dnia. Zaepoksydowane i właśnie zdjąłem tą uszczelkę, żeby je zabezpieczyć lakierem. Jakąś taką mam metodę, że daję epoksyd. Jak widać, minął rok. Spoglądam, czy spod niego wychodzi rdza. Jak wychodzi rdza, to znaczy, że nie ma co malować i dobrze, że nie malowałem. Jak nie wychodzi rdza, to odtłuszczam i maluję. Tutaj była taka wniotka i też już jest zamalowana, ale tak sobie właśnie maluję i myślę, jaki to jest luksus, że samochód nie jest wymalowany, wypolerowany i każda rysa wtedy boli. Tylko jak jest taki łaciaty, to po prostu biorę pędzel i maluję. Mam święty spokój. Mamy taką postać, prawda, z bajki Trolle i Chciałbym ją sobie gdzieś tutaj zamocować. Sęk w tym, że dziurawić tej deski nie mam zamiaru. Kleić do niej tego też bym nie chciał, bo to zawsze mi się kojarzy z tym, że później zostają takie klejące po tym wszystkim ślady. Więc, a, więc chciałbym zrobić to jakoś mało inwazyjnie. Pomyślałem, że może spróbuję zrobić taką półeczkę, jak to nieraz są do zakupienia. No i zobaczymy. I do tej półeczki mógłbym trolika jakoś przymocować. Roboty dużo, ale czasem na takie głupkowate rzeczy też musi być czas. Do dzieła. Spróbuję to pochytać z takiego odpadu sklejki. Zaraz naniosę wymiary i zobaczę, czy to będzie się mieściło w granicach. Tak to wygląda. Taki zarys, który zmieścił się w tym kawałku. Więc do dzieła. Wycięty element sklejki z grubsza. Chciałbym, żeby docelowo był tutaj. Dziwne światło jest. Docelowo chciałbym, żeby był tutaj. Więc zaraz będę to przymierzał, docinał i myślał właściwie, co ja z tego chcę zrobić. Dum, dum, dum z cyklu Przymierz i zmierz. Zawsze oglądam takie filmy, jak pokazują sztuczki, jak coś odrysować w odbiciu lustrzanym, a później nigdy nie pamiętam, jak to było. Więc chodzi mi o to, aby tutaj to wyżłobienie fajnie odrysować. Jedyny, na co mi przyszedł pomysł, jedyny jaki mi przyszedł pomysł, to po prostu resorak, ołówek i go tak odrysowałem. Ciekawe, czy, czy to da radę. Zobaczę. Te pierwsze wycinanki nie są zbytnio udane i nie jest to dopasowane tak, jakbym chciał, jakby mi się marzyło. Na biedy mogłoby być.
Ale z drugiej strony wróciłem do korzeni, czyli przypomniałem sobie, że przecież istnieje coś takiego jak robienie szablonu. Akurat w tym wypadku z resztki gumolitu i troszkę kiepsko mi się to trzyma jedną ręką, ale myślę, że powinno być lepsze dzieło z tego. Wyszablonowałem boki. Teraz je przykleiłem i wtedy będę czynił kolejne przymiarki, gdzie dociąć, czy dociąć, czy w ogóle coś z tego będzie. Zobaczymy. Dzisiaj dzień się na tym kończy. Wybaczcie, ale parę elementów, czy też kroków tego działania już mam za sobą. Tak się skupiłem i zaangażowałem w to wykonywanie półki, że zapomniałem o Bożym świecie. Hmm. Teraz jestem na etapie klejenia tych, ta już jest na stałe. Ta się urwała podczas przymierzania, a właściwie podczas docinania, więc znowu to kleję. Zostawiam na noc i może jutro coś sensownego Wam pokażę. Przy okazji zrobiłem dziury na kubki. Jak widać, perfekcyjnie równa dziura. To właśnie lubię, że krzywizny są fajne. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Więc kolejna odsłona, myślę, że to już będzie w samochodzie. Sklejka sama w sobie jest troszkę też pofalowana. No, jakoś to będzie. Chyba jakoś to będzie. Może mi się zdąży udać. Zdąży udać. Yy, coś więcej tu zrobić, a jak nie, to tylko szkielet i na razie przed wyjazdem, który mnie czeka, będą tylko dwa kubki. Miejsce na dwa kubki. Zobaczymy. Kolejna odsłona miała być w samochodzie, ale jak widzicie, no nie udało się, bo znowu siedzę w norce. I co? Powycinałem kilka takich patyczków, które teraz od spodu będę przyklejał i robił rusztowanie do tej półki.
To względnie pasuje. Tu powstała jeszcze taka dziura, w którą przyjdą takie też wycinanki i może to uda mi się dzięki temu stworzyć mini taką półeczkę. Więc, więc do dzieła. Pojutrze wyjazd, może się jeszcze zdąży, żeby pić kawę z tego stolika. Takie coś mi się udało na szybko sklecić. Myślę, że docelowo tutaj też będzie jakaś półeczka, no ale już na to nie mam czasu. Jest to taki stan bardzo surowy. Od spodu posklejane też tak mało estetycznie, ale to ma po prostu działać, a nie wyglądać na chwilę obecną. Więc jak to wygląda? Tak to wygląda. Jest na całej powierzchni. Wczoraj miałem okazję kawałek się przejechać. Yy, jeszcze nie było tej półki. I wszystko ok, tylko czy widzicie to? Odbicie jest jasne. I zauważyłem, że jak jechałem z pozycji kierowcy, to widać to w szybie. Jest to mniej więcej na wysokości oczu i dość mnie to drażniło. I widzę, że teraz też to odbija się. Myślę, że dlatego zazwyczaj w sprzedaży są te półki w takim kolorze szarym, bo wtedy nie jest to tak widoczne w odbiciu yy, szyby. Jasne natomiast bardzo odbija. Więc yy, no nie wiem, to też yy, zobaczę, czy to będzie mi przeszkadzało, czy nie. Na chwilę obecną idę to szlifować i zabezpieczę lakierem. I efekt końcowy. Panienka na swoim miejscu patrzy przed siebie.